Hej, dzisiaj pokażę Wam pompkę, jak ją poprawnie wykonać. Jest to oczywiście ćwiczenie na pozór banalne i proste, ale zawiera wiele elementów, na które warto zwrócić uwagę, aby ćwiczenie było jeszcze bardziej efektywne. Także zapraszam do obejrzenia tego materiału. Mam nadzieję, że materiał, który właśnie obejrzałeś, będzie Ci pomocny. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, abyś nie przegapił kolejnych ciekawych materiałów. Zachęcam także do odwiedzin profilu na Instagramie oraz także na Facebooku, gdzie znajdziesz wiele ciekawych informacji na temat treningu, a także odżywiania. Zapraszam.